Pole wolne. Ruszamy z tym koksem. Przyda nam się spora skrzynia, dziesięć milionów deutschmarek i odrzutowiec C siedemnaście, wszystko na wybiegu za piętnaście minut.
Na odrzutowiec potrzebuję pół godziny.
Ten mały kwadrans może zaważyć o sukcesie misji.
<laughs> Usłyszałem, że dmuchacie balony na imprezę, więc przybyłem na balono balangę. Czekajcie, wyjaśnię ten żart. E, balon i balanga.
Julian, masz się trzymać z dala od naszego szefa!
Nie zrozumieliśmy się. Kiedy przychodzę na balon...
Celem jest sklep z łakociami na drugiej alei.
Moment, a wy nie idziecie?
Ja muszę mieć oko na ten diabelny kocioł oszalałych gromaniaków.
To decyzja strategiczna.
Ktoś zna jakiś przepis na tort?
Teraz zradza się pytanie, jak my się mamy dostać do środka.
Może to coś, co przypomina drzwi, pomoże. A może to po prostu drzwi?
Fenomenalny proces myślicielski, geniuszu!
Tort ananasowy do góry nogami. Glazurowany brązowym glutem. Przepraszam, brązowym cukrem.
Zegar tyka. Tyk, tyk. Tyk, tyk.
Tylko pytanie, czy potrzebne były te dramatyczne najazdy?
Ta.
Hej, impreza na całego widzę! Już ja wiem, jak podkręcić balangłę.